Lives to keep your squad in the fight.
Ugh, don't shoot me, you bastard! Taking fire!
O kurde, już po mnie. A, jednak dostał w łeb.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Na 8 tu jest.
Armor satchel here. Changing mags.
Ale dorwałem bazukę, ja pierdolę.
Bazukę.
No, jakąś kurwa. Jest? Czy kurwa Igma?
Pik 2.
Gdzie jak mu zajebałem? Poltik? Poltik. Gdzie jak mu zajebałem z bazuki?
Pol. On nie dowierza tego.
Kurwa. I tylko zatkało.
Reloading.
Ma mikrofon wyłączył, wiesz?
Ja tu biegam, kurwa, kasę zbieram.
Enemy soldier incoming.
Jedzie motorówka jakaś.
Jedzie Paweł, przecież kurwa nie widzisz.
Paweł.
Ja nie patrzę, ja nie mam czasu.
Dobra, chodźcie.
Strzelaj do niego.
I'm reloading.
Loadout drop headed your way.
Dawid, tu. I na górę później.
Some of your squad is outside the safe zone.
Patrz, Dawid, gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo gościu tam jest.
Moving.
Weźcie to kurwa ten.
Patrz, weź sobie zobacz.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Switching mags.
Precision airstrike standing by.
Gdzie ty jesteś? Aha, na górze. Gościu wyszedł.
Zobacz. Kurwa, gość tu jest, ej, tak.
Target down. Marking the rest of them.
Co po kebach?
Idzie z powrotem.
Switching mags. Inserting armor.
Kurwa, zając, kurwa jeden, no.
Szybki jebany, co? Macie, chuju.
No i na co ci to było, dziadu?
Chuju, pierdolę. Wszystko ci zajebie.
Jeszcze ktoś jest.
A jeszcze mamy, jeszcze ktoś jest. Dobra, chodźcie, bo zonka idzie. Pierdolić nam.
You've got a loadout drop inbound.
Chodźcie, chodźcie, bo to jest ta kurwa szybka, nie?
To będzie leciał.
A tu już jesteśmy na końcu.
Ale tu jest zaraz strefa, kończy się.
No. Już się skończyła.
Chodźcie, chodźcie, kurwa, z tej zonki.
No już przecież.
Przecież mnie jest, patrz.
Kurwa.
My mamy czas.
Gdzie ty jesteś, Polki?
Tam jest gościu.
Gdzie jest pierdol?
X-ray marked.
Tam jest gościu.
Ale żebym sobie wszedł na dźwig, ty.
Inserting armor.
Której będę ładował wszystkich. Tylko nikogo nie ma. O, wali ktoś do mnie.
Check your bloody fire!
A tam jest ten kurwa.
Changing mags.
Enemy UAV is online.
To jest kurwa jakiś kurwa zielony. Chłopie, chuj, co to jest?
Green Zombie.
Ty no zobacz, co to jest, kurwa.
Green Master.
Jest ktoś, idzie? Na schodach?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
A ty.
Changing mags.
Po lewej jeszcze. Kurde, no przeładowuję, no. Poczekaj.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Kurwa mać. Nie wiedziałem, gdzie celować dosłownie.
Za duży młyn.
Ja też.
To razem, razem, kurde, bo...
Be advised, still have squad mates outside the safe zone.
Napierdala z tym snajperem.
Tu jest.
Reloading.
Kurde, ty, ja myślałem, że to Polty, chłopie. Ten sam wygląd, kurwa, stanął przede mną i stoi, no.
Marks remaining operators from that squad. Hunt them down.
You're in the top 10. Keep knocking them down.
Taking effective fire!
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Ty kurwa szybę wybija.
Ktoś skoczył. Dobra, tu mam gościa. Z tyłu. I drugiego z tyłu. Na lewo idą chłopcy.
Got 10 squads active in the field.
I'm taking effective fire! That's it.
Nie wam.
Shake it.
Enemy
I'm
Ja już wiem, tam
destroyed.
reloading.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
pierdolałem im napal.
Skąd wy te napalmy bierzecie?
Skrzynek.
Produkujemy.
A to trzeba znaleźć.
Skrzynka z amunicją już.
Zajebałem. Następny.
We've got 10 squads active in the field.
Oni wszyscy tam jest na dachu jeden.
Fire sale is active.
Tam rzucam nalot tam.
Buy station prices are adjusted.
Hartowany.
Requesting close air, target marked.
O, BSPK odpalony.
Kurwa, bomby i kurwa i ostrzał moździerzowy. Ja pierdolę, to poleciało.
Kurwa, ja mam tyle kasy, że nie wiem, co z nią robić, kurwa.
No inwestuj.
Zainwestowałem właśnie, kurwa, w naloty, nie?
Resurgence is about to end. Make it count.
Plecy.
BSPK, kurwa.
Trzech z tyłu. Tam jest.
Enemy here. Possible enemy here. Switching mags.
Move to the safe zone. You've got gas moving in. Precision airstrike ready for tasking.
Kurwa.
Chce ktoś kasę? Piotrek, kurwa.
Nie mam.
Nie mam.
Nie mam kasy.
Czekaj, ktoś tu jest.
Rzucaj, kurwa.
Enemy dropping into the AO. Fire sale's over. Adjusting prices. Mark remaining operators from that squad.
Changing mags.
Hunt them down. The enemy lost track of you. Good work down there.
Tu jest na 8.
Armor satchel here.
Piotrek?
Be advised, resurgence is no longer active.
Reloading.
This is for keeps.
Gdzieś musieli wejść na tą górę tu.
Moving here.
Enemy soldier incoming.
Takim razem.
Nie tak.
Request an airstrike at this location.
Additional target added.
O, dobra, powaliłem gościa. Idę na dach.
Taking fire over here.
O, wali z drugiego budynku jest. Tam są.
Moving.
No.
Targets in the area. I'm reloading.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Tu kurwa są na dole.
Get to the safe zone.
Na dole są, na dole.
Gas is closing in.
Ja pierdolę.
Ale skoczyłem jeszcze. Ja pierdzie, jeszcze mnie zabiło, no bycie.
I'm sorted.
Kurwa, dostaję z drugiej.
Only four left.
Pować, kurwa.
Requesting buyback. Make it sharpish.
Właściwie kupili to było zajebiście.
Aha, bo ty jesteś na tym. O, czekaj, bo już do mnie wali.
Look around.
Oni są na lewo.
Dzięki.
5 squads still operational in the AO. You're in the top three.
Kurwa, proszę.
Don't let up now.
Switching mags.
O.
Masz jakąś broń? Jak nie, to chodź ci dam coś.
Kurwa.
Mam
A, zostaję, cześć.
Tam jest.
Tam są.
A pierdolę. Dobra, ja się podnoszę, podnoszę.
Podnoś się. Kurwa.
Gdzie oni? Skąd oni walą?
Move to the safe zone.
Nie wiem.
You've got gas moving in.
No to trzy. Jedni byli na budynku.
Hostile UAV in the area. You're in the last two. Now finish this. 3 squads left in the war zone. Stay alert.
Dwóch przed nami. Ja rzucę skrzynkę za mną. Jest gościu przede mną. Leży.
Changing mags.
Z drugi.
Jeszcze jeden.
Leży. I leży.
Zostało dwóch.
Jeszcze ktoś.
Zostało dwóch, tak.
Czekaj, bo mi się tak zawiesiło, że...
Head to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Tu jest.
Mam cię. Jeszcze jeden.
Tutaj.
Ojajaj.
All stations, no enemy movement detected at this time.
Ja się jebał.
To chyba był
Ja
Area's clear.
Piotrek.
nie wiem, czy go zajebał Piotrek, czy ja.
Chyba Piotrek.
Tak?
O, jednak nie.
Oj.
<laughs>
Pięknie, pięknie.
Dostał po jajach i poszedł, nie?
O.
No.
A ostatnio to musiała być wygrana, nie? Bo to byłoby wstyd. No widzicie panowie, jak się razem idzie, to kurde no.
Dobra.